Hello, witajcie w ten piękny, słoneczny czwartek. A, co tu mamy? Źrebaczkowo, przedszkole. <clears throat> Denver dzisiaj ogólnie po raz pierwszy w nocy został bez mamusi. Został na tym wybiegu tutaj u tych klaczy, a reszt, a Dala była sobie tam na swojej kwaterze. Tyle, że miała otwarte, żeby cały czas móc łazić, żeby się e, nic tam z wymionami nie stało. Sama Dala będzie miała teraz ograniczone, e, ograniczoną tutaj tą paszę, żeby po prostu nie dostała żadnego zapalenia. <clears throat> No a Denver... Denver co? Przez wybieg było widać, że próbuje tam iść do niej, biedny. <laughs> No ale co, Denver już skończył jedenastego bodajże. siedem miesięcy, także idzie mu już ósmy miesiąc. Więc w ogóle, e, no, no czas najwyższy. A tutaj o, Bubuś miał ogólnie ten kasamento w swoim wiaderku, ale wysypał. Włożył nogę, wysypał i zostawił, więc zabrałam wiaderko. Gdzieś tam się wala na ziemi żarcie i przyszedł do Delusi, więc podjada Delusi jedzenie. <clears throat> Delusia zła na niego. A patrzcie, w ogóle prostuje jej się głowa. Pamiętacie, miała takie, pokazywałam, że miała takiego guza przez to, że kiedyś się walnęła yy, na ten w płot, ale, ale teraz już ma normalną główkę. Także, także chyba jednak nie będzie miała śladu za bardzo. Myślałam, że będzie, ale nie będzie. Co mała robi, mała śpi, okej. Nie będę jej tutaj pokazywać na odcinkach, bo po prostu wtedy blokują komentarze. Nie wiem, czy już mówiłam. <clears throat> No, a reszta klaczy jest na łące. Tu mają otwarte. Wyszły sobie na łąkę. O, tutaj je Teddy i Tosiek. Tak, Denveros się wkurza jak Dakota. Ale ten ogonek to mu zostaje taki jasny. Patrzcie, w ogóle normalnie rośnie mu siwy takiego rabikano jakby tutaj. Ciekawe, co to będzie, nie? Denveros? O, tutaj mamy Tośkę i Teddy'ego. Teddy jest zły, bo Tośka mu nie pozwala za bardzo dojść do żarcia. Pokaż się. Szczurusie. O, szczurek, tak? Tak, Teddy, Teddy jest takim ogólnie złośnikiem jak ja. Nie? Chłopie? Tak. Tak. Tośka go non stop odpycha też. No i widzicie, i już wsadził nóżkę. On się mega wkurza <laughs> przy żarciu, bo Tośka go po prostu odpycha pysk. <clears throat> Nie masz swój ten charakterek taki. Tak, no. O, pozwoliłaś mu, tak? Pozwoliłaś mu żreć. No, super. No dobra, niech sobie jedzą. Ja idę z małą po jabłuszkę dla koników. No, ten też się wkurza, ale to norma.
<clears throat> On tak po prostu emocje z siebie wyzwala. No to zobaczymy, jak tam dalej pójdzie. Denver pierwsza noc bez mamusi. Także jest odsadzenie Denverowska. A w ogóle co wczoraj zrobiliśmy? W sensie bardziej Łukasz zrobiłam, pomagałam wnosić. Blachę na dachu. Widzicie, mamy w końcu blachę na dachu. I ogólnie patrzcie, tu jest niedokończony kawałek, a wiecie przez co? Bo będziemy przedłużać. Tutaj będzie przedłużona wiata, żeby Dakota, Elcia i Kendusia mogły wrócić. Także mega fajnie. No, tutaj już blacha o tam na ziemi leży i to będzie właśnie na przedłużenie tego trochę placu do jazdy tam zabierzemy, ale to nic. Najważniejsze, żeby były kolejne kwatery dla Dakoty, Elci i może tam Denverka. <clears throat> Chociaż zobaczymy, jak to ogierek klaczkę musimy jakoś to jakoś będziemy je musieli poukładać na tych kwaterach. Najważniejsze, żeby Tośka była sama i Dala. A tak to resztę jakoś tam się da ogarnąć. Tutaj to sobie jedzą z jednego. <laughs> No dobra, to co? Łukasz pojechał tam do stajni dzisiaj kopać marchewkę. Także będzie marchewa dla koników. No, pojechał kopać marchewkę i nie wiem, może jak mu się uda, to pójdzie na spacery z Dakotą. Tam coś mówiłam mu, żeby szedł. Także zobaczymy, czy pójdzie, czy nie. No, a my idziemy na spacer się przejść. Tu wzięłam, o, wzięłam już yy, torbę. Torbę, o, najlepszą torbę, patrzcie. To jest torba z G N L. O, torba z G N L, ale jest najlepsza na dzikie zbiory. Ja chodzę po y, dziką różę i po... Y, I po co? I po jabłuszka? W ogóle dziką różę daję jako smaczki. Mega to lubią konie, naprawdę. Szczerze, wcześniej nie dawałam dzikiej róży, ale teraz zaczęłam tak dawać i naprawdę one to mega lubią. <clears throat> No, to co? Idę po to. I ogólnie pamiętajcie, do G N L macie kod rabatowy, będzie pod opisem. <laughs> I, i tyle. Dobra, lecę. A Denwerek niech tam się sam wychowuje. I zobaczę później, gdzie są koniki. <laughs> Ale ty jesteś niemiła dla Denvera, chodź. Idziemy pochodzić sobie na kantarku. Pokaż haps. Haps. Zrobiłam z nią dopiero jedno kółko i stwierdziłam, że w sumie mogę to nagrywać. Dobry konik, chodź, dobra, prt. Zatrzymaj się. Dawaj do tyłu. Do tyłu, do tyłu. No brawo, dziewczynka. Super, dawaj, chodź. Chodź. Idziemy.
Ej, Denveros! Ale patrzcie, jak ona się wkurza na niego. <laughs> Chodź. Denverosik. <laughs> Taki mały szogun. Super dziewczyna. Dobra dziewczyna, tak. Bardzo ładnie, dawaj. To Denver, nie wkurzaj jej. Pokaż nóżkę. Hops. Bardzo ładne nóżki. Pokaż tutaj kopytko. Pokaż. No piękna jesteś. I tu patrzcie, to najlepsze. Hops, hops. Dawaj, dziubola robisz. Czekaj, drugą rękę wezmę. Dawaj. Hop. O. Tu ona lubi. Lubisz tu co? Mm. Jaki dzióbek. Nie, na serio, Delusia. Pokaż się, Delisia. Hop, uwiąz tu. Delusia jest naprawdę bardzo kochana. Nie, słodziaku? Co jeszcze? Oj, uważaj. Uwiąz leciał. Uważaj. Chodź, idziemy dalej, chodź. Hops. Hop. Hop. Denver, ty się nie czaj na nią. <laughs> Jaka ona zła. O ja. Dobra chwila, bo mała. No, ogólnie to Denver chyba polubił się z Delusią. Dzisiaj rano Delusia go non stop ganiała, a teraz zobacz, jak cię normalnie się przykleił do niej. A najlepsze jest to, on się do niej przykleił, a ona odrzuciła swojego ukochanego, który non stop on za nią łaził. Ty to, Delusia, masz branie. Jak nie jeden, to drugi, nie? No. Ty jesteś taka słodka, naprawdę, ona to jest taki miśtuliś, nie? Taką miśtuliś jesteś. Ale wczoraj coś jej oczko tutaj łzawiło, nie? Tak o. Nie mała. Jaki puszek już ma fajny. I ty o, pan Denveros. On zaraz będę ściągać klacze z łąki. Bo jeszcze tu nie przyszły, rozumiecie to? Jest godzina piętnasta. One jakoś o dziesiątej wyszły z łąk. Ale one same nie przyszły, rozumiecie? One sobie po prostu cały czas siedzą. Dlatego czas najwyższy, żeby po prostu e, źrebaczki się najadły. Delusia i ten. I Bubuś, Casamento. Bo jakoś e, klacze mają naprawdę w nie wylane. A najlepsze jest to, że mm, ta Delusia kończy pięć miesięcy. Skończyła pięć miesięcy, bo dzisiaj jest trzynasta, ona dziesiątego skończyła pięć miesięcy. Więc zaraz ona też będzie do odsadzenia. Także w ogóle śmiesznie, jak to szybko minęło. <clears throat> No, Casamento będzie kończył siedemnastego cztery miesiące bodajże. Bodajże cztery, no. No, Łukasz w ogóle dzwoniłam do niego i on powiedział, że e, Dakotę na spacer idzie właśnie wziąć, bo tam kopał marchewki. Idzie Dakotę wziąć na spacer. Także super. Zobaczymy, jak tam sobie poradzą. Ale ta mała to na serio, ta mała jest bardzo fajna.
No wiem, że będę musiała z nią sobie pójść na spacer. Wezmę, yy, wezmę, żeby Łukasz wziął małą Jagodę, a ja pójdę sobie z Delusiem na spacerek. Zobaczymy. Zobaczymy. Oj, ojejku, tak. No, mysiolek. Mysiolek mały, kochany. Jesteś słodziak, nie? Słodziak, ale jaka zmęczona. Taka jesteś zmęczona? Taka jesteś zmęczona, o Bosiu. O Bosiu. O ja. Tak, słoneczko świeci ładnie. Czy zmęczone koniki, no? Nie? Denwerek? Ty co, gdzie masz swojego chłopaka? Co? Zobaczymy, jak tam mała, bo no ogólnie śpi. No, ale na razie jest ok. Zobaczymy też tego małego gałgana tutaj. Teddy'ego. Nie Teddy? Teddyś? Teddysio? Teddysio, o. O, już nie jesz, już nie jesteś zły. Już nie jesteś zły, nie? To tylko jak jesz, nie? Jak matka ci nie pozwala, tak? Matka ci nie pozwala jeść, jestem zły wtedy, no. Tak. Czy kropeczkę jaką tu ma fajną. <laughs> I tu dwie kropeczki. Dwa różki to są, nie? Są dwa różki. Jakie ma śliczne. Źrebaczkowy odcinek dzisiaj jest. Źrebaczkowy odcinek, tylko Disneya tu brakuje. Disneya tu brakuje. Jemu, z nim też muszę popracować. Powiem wam szczerze, że z Disneyem nigdy nie chodziłam na uwiązie. Także czas najwyższy chodzić. Ostatnio Łukasz z tymi dwoma źrebaczkami łaził. Ten niby bardzo tak e, nie podobało mu się, więc trochę sobie pochodził i niby już później było lepiej, ale no tak, no dobre, tak piętnaście minut to łaził sobie z nim. Znaczy łaził, w sensie próbował z nim chodzić, bo jak się uparł, przykleił do Delusi, to to o. Ale no, no dobra, to co? Jeszcze wam coś wstawię, jak spróbuję zagonić tutaj klacze, chociaż one gdzieś tam są. Ja poszłam z tamtej strony, weszłam, ale... ale nie ten. Nie było ich tam, bo widziałam je tam. Dobra. Tu do później. Uwaga, uwaga. Patrzcie tu, kto tutaj jest. Otóż o, Kremona i Gwiazdka wyszły sobie z wybiegu. Nie wiem, czy one zerwały pastucha, czy co. Ale o, wyszły sobie. I sobie skupiam tutaj sian-, sianko, trawkę. Patrzcie, w ogóle Gwiazda i Dala mają za pięć miesięcy termin porodu. Widzicie, jakie one już mają brzuchy duże? <laughs> Ciekawe, co to będzie. <clears throat> Zobaczymy. No, a tutaj są, jest reszta.
Ja czekam na Łukasza. Łukasz zaraz będzie, bo tam popracował z Dakotą. Polążował ją, był z nią na spacerze i wylążował ją. Nie wiem, czy tam coś nagrywał z tej lonży, czy co. Także zobaczymy. Eee, I niby chodziła fajnie, bo zadzwonił do mnie na kamerkę. I normalnie z tempku chodziła sobie tak, tak o. Także zobaczymy, czy tam coś nagrał. I... I co? I o. I będę musiała je sprowadzić i w końcu dać im do cycusiów, bo dzisiaj no cały dzień są na wybiegu i jakoś nie mają zamiaru klaczy przychodzić. Jak widać, dobrze się bawią tam. Także no super. Jak Łukasza też tu nie ma, to też mi jest ciężko w ogóle to wszystko zorganizować, w sensie małą w wózku, to wiecie, na wybieg tam do koni nie wejdę z nią, bo strach. <clears throat> Także no. Także niestety muszą dzisiaj być, a Denveros naprawdę już prawie całą dobę jest bez mamusi i sobie daje radę. Także chyba odsadzenie idzie w dobrą stronę. No, no dobra. Jeszcze nagram wam coś, jak Łukasz przyjedzie. Idzie Tosiek. Patrzcie, to w końcu przyszły mamusie. Rozumiecie to? Już jest zachód. A raczej już nawet poza. Co to było? Coś tam hukło. W końcu przyszły. Po takim czasie. Na serio. Czekały i czekały. O! <laughs> Nie możesz. Chłopie, nie możesz. Tam nie twój, twój cycuś. Twój cycuś jest sam, ale jeszcze nie przyszła Dala. Także, Boże, Well, jak ty zawsze stoisz do niej. No, ale ogólnie małe się trochę urosło. Patrzcie, to Well to taka całkiem spora już. <clears throat> No. To co, Denver daje radę. Chociaż się patrzcie, jak patrzy się na tą swoją mamunię. O Boże, mleczko. I co teraz, chłopie, co? Co ty zrobisz? Nie możesz, nie, nie, nie. Nie, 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 nie ma. Nie ma mleczka. Mm-mm. Hmm. Chciałbyś mleczko, nie? Tak. Wkurzasz się tak, bo nie ma mleczka. O jenyś. O jenyś. Co wiewiór tu jest? O, to jest wiewióra. Co nie ma? Dasz radę, chłopie, przeżyjesz. No dobra, to co? Dał radę sobie. Wytrzymał. Ale wiewióra jesteś ślicznotka. O, patrzcie, jaki jest duży do gwiazdy. Ty jesteś duży do gwiazdy, dzieciaku, ale masz piękny łeb. Bardzo ładny ma łeb. No.
<laughs> Nam, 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 nam. Dobra, to co? To na dzisiaj taki króciutki odcinek. Jutro postaram się. W ogóle jutro jadę w teren, także może uda mi się nagrać filmik z terenu. Z Kaliną i Madzią. I... o, mało. I... I co? I chwila. No i może mi się uda nagrać filmik. Może Łukasz też coś tam nagrał, także... Dzisiaj tak, taki szybki, tylko filmiczek taki o, z pierwszego dnia Denvera bez mamusi. Nie? Tak. I może uda mi się też pójść z Delusiem na spacer, tak żeby było super. Także do zobaczonka, papatki, buziaczki. Mua.